No siemano, maneczko, z tej strony Xero i dzisiaj po prostu nagrywamy zwykłe duo Bedwarsy z kolegą, przywitaj się.
Siemano, maneczko. Witam, tutaj Filipek, a tu Majuna. Super.
No i dzisiaj zwykłe Bedwarsy gramy i chyba ten Filip chciał coś powiedzieć.
Tak, jest ogłoszenie parafialne, że zostaję drugim twórcą tego kanału na jakiś czas.
Juhu! Czemu na jakiś czas? <laughs>
Znaczy, no, do odwołania.
Ja cię nigdy nie odwołam, mordeczko. Wow!
No bo to przy ścianie to było mega łatwe. Teraz tak nie zrobię.
<laughs> O kurde. Aha. Shift mi się jakiś odpalił.
Ale gówno.
Nie!
Ale nie totalnie, nie totalnie, spokojnie.
A dobra. Ja jestem na dachu.
No ale ja tam ci nie wejdę na górę. Ja tam ci na dach nie wejdę, cymbale.
Cześć. Wiesz co? Jesteśmy w lekkiej pupie.
<laughs> W dużej pupie.
<laughs> No.
Dobra.
W dużej pupie. Ej, bo zielony się buduje.
A to jest border już, cymbale.
O Boże.
Chciałem odbić, ale ty mi blokowałaś trochę. Dlaczego ja słyszę konia?
O, shit, oh shit, oh shit, oh shit. Dobra.
Pa, pa!
Pa, pa.
Goodbye!
Zielony to tak szybko zrobił. My nawet teamu pierwszego nie podjechaliśmy.
Ty! Zobacz, zobacz, jakie mają łóżko!
I nie, my chyba musimy się cofnąć.
Jak mam się cofnąć, jak tam są typy?
Ale dwóch zielonych tam idzie.
Nie, spadłem.
O shit, dobra, idę z tobą.
Zginąłem.
A nie. O, jednak tak.
Tak.
Dobra, pierwsza runda co się pykła, więc przechodzimy do kolejnej. Ogłoszenie parafialne kolejne. Ogólnie postaramy się wstawiać takie pół daily, co drugi dzień, dlatego, bo co jeden dzień nie wyrobimy z tymi wszystkimi montażami, które są beznadziejne, ale szczerze, na początkującego to taki montaż gówniany może nawet zająć 2 godziny, więc proszę nie hejtujcie.
To drugi dzień. Dokładnie. Dobrze, dobrze, ale może być coś takiego, że na przykład co jakiś czas będą też inne gry, na przykład, nie wiem, czasami może być Fortnite, czasami może być na przykład FIFA.
No tak, jakby, no tak.
Na przykład możemy zagrać w FIFA 23, nie wiem, to zależy.
Tak, tylko że wtedy ten klip troszeczkę nie będzie zmontowany, ponieważ nie mam żadnej aplikacji do jakby montowania na PS-ie, ewentualnie Share Factory, które jest gówniane, ale no. Nie umiem na tym trochę edytować.
No więc jak FIFA, to raczej będzie tak.
Więc trochę słabo, więc ewentualnie FIFA 23 będzie czasem, ale to bardzo rzadko.
No właśnie, będą takie.
Bo na PS-ie to nie ma sensu w ogóle montować.
No to raczej będziemy grać albo raczej będziemy grać Division Rivals. Nie wiem, tak się postaramy.
Staramy się, ale jeżeli chodzi o tak główny kanał, w sensie główną jakby temat to Minecraft.
Ale postaramy się... Tak, główny temat to Minecraft, ewentualnie Fortnite.
Aha, spadłem. Tak, ewentualnie Fortnite, ale już Fortnite'a już mało gramy.
Ale to dużo mniej gramy, jakby...
Dużo mniej niż wcześniej graliśmy.
No bo wcześniej graliśmy to po kilka godzin dziennie. Ale to ten... Po prostu nowy, no, moim zdaniem nowy rozdział jest gówniany, no dlatego fajnie.
Tak, nowy rozdział jest gówniany. Dobra, lepiej nie mówmy już o Fortnite, bo Fortnite to gówno.
Tam TNT. Dokładnie. Chodź, musisz ich odciągnąć. A ja mam TNT. Wystarczy, że zniszczę jedno szkło. O nie, to będzie ciężej. No postawiłem TNT, które spada na Boże z downem.
I mnie zniszczy tego beda.
Nie zabiłaś?
Mieczykiem.
Idę do ciebie tam.
Pa. Kurde. Prawie porobiłam.
No dobra, ale ty jesteś... Dobra, spoko, spoko, spoko. G, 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 G.
GG. Dobra, trzeba kilof kupić. Ja zbieram na kilof.
Ja mam TNT dałem.
Udało się?
Tak.
Jo, dobra, nice. Więc jeszcze raz ogłoszenie ogólnie.
Ale mam tą babkę. Babkę mam.
To jest taki film, który naprawdę postaram się tak dobrze zmontować, bo inne to po prostu cyk, pyk i po robocie, nie?
Robiłem prawie cały skład, no i ej, bo jeden spierdzielił. Ja to może iść na naszą bazę.
Nie, nie idzie, jest pusto. A gdzie on? Aha.
Fajnie. Unlucky sytuacja, nie powiem.
Dlaczego unlucky?
No bo dla nich unlucky, że ten, <laughs> że nawet nie wykorzystali tego, tylko zostawili w skrzynce.
A. Rozumiem, rozumiem. Ja muszę zbierać na zbrojkę. A wiesz co? Tam są diamenty, idę na diamenty, wiesz?
No to ten, to kupimy ostrość. Chodź, chodź na białych. Nie, biali nie żyją. Dobra, fajnie, fajnie. Znaczy, czasami też możemy na przykład grać jakieś, nie wiem, Sky Gamesy, typu...
Tak, ale ogólnie ten filmik to jest taki nie, ogólnie techniczny pierwszy, ponieważ ten postaram się naprawdę zmontować i to jest taki, wiecie, bo postanowiliśmy, że będziemy razem nagrywać i postaramy się teraz prowadzić content co 2 dni, jeżeli nam się oczywiście uda, nie mówię, że tak wiecie, tak hop siup nam się uda, co nie, ale postaramy się.
Luźny filmik. Tak, tak. Na przykład...
Obiecujemy we dwójkę, że postaramy się nagrywać Minecrafta co 2 dni, ogólnie jakieś gry, bo kanał nie będzie się raczej opierał ciągle na Minecrafcie.
Tak. Wiadomo, że... Znaczy wiadomo, że na przykład ten, na przykład w takie jak będzie, nie wiem, no, na przykład jak będzie, nie wiem, święta będą, czy bo coś takiego, to ciężko będzie nagrać.
Albo wakacje, albo wakacje.
Wakacje to może nawet daily zrobimy.
No, w sensie wakacje tak, ale jeżeli na przykład ktoś z nas wyjedzie, to wiecie, to oczywiste, że raczej tego daily nie będzie i filmów raczej nie będzie.
<laughs> Tak, bo staramy się nagrywać.
Ewentualnie dam akces mojemu koledze, żeby nagrywał filmy.
Znaczy, Raczej, znaczy tak, raczej będziemy się starać nagrywać tylko razem, żeby ten, żeby...
Tak, w sensie ja będę się starać nagrywać, bo ja jakby umiem montować. Kolega niestety... Nie chcę tutaj hejtować, ale <laughs> jego poziomy montowania są bardzo początkujące.
No ty też umiem. Bo mi... Znaczy ten, bo ja na razie jeszcze ten, no próbowałem trochę i tak trochę te filmiki wychodziły, ale tak...
No, w sensie, no, nie to, że hejtuję czy coś, ale trochę po prostu słabo nam to idzie.
No na razie tak, no jak na to, że dopiero zaczynamy, to wiadomo, że słabo, no.
No, to są początki, jakby no, spróbujemy się rozwinąć.
Są początki i są końce. Dokładnie, ale spróbujemy jakby, na przykład wiadomo, że nie będziemy jakby zawsze wszystkiego robić. Na przykład nie będziemy, nie wiem, jakby jak nie będzie w filmiku, no to przecież
To trudno się mówi.
trudno.
Jak w 2 dni nam się nie uda, to w 3 dni, a jak nie w 3 dni, to 4. Ale na pewno nie więcej niż 5 i spadłam, fajnie.
Jeszcze umiem te fireball jumpy.
Dobra, ja już idę na pomoc.
Ty, bo to nie ich baza! Aha.
To nie ich baza?
Ja myślałem, że to ich baza, to Aqua jest baza.
Ja, ale przecież oni tam mają bazę, ale ty jesteś cymbałem.
A no tak. A bo mi się pomyliło, myślałem, że biały smok to wiesz, biały, a każdy biały smok, każdy smok jest biały.
Nie, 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 nie! Ale on jest głupi, ale on jest głupi, dobra, leży. No, moje umiejętności w Bedwarsy troszeczkę się poprawiły, więc jest... No kurde, takie umiejętności, że ciągle spadam! Aaaa!
Zniszczyłem beda z żółtym. Siema żółty.
Dobra, nice!
Dlatego Simona rozwalam. Simona rozwaliłem.
Dobra, dobra, dobra. Żółci jeszcze żyją?
Jeden żółty. To nie będzie wracał do bazy.
Dobra, a gdzie on jest?
Nie mam pojęcia.
Okej. Dobra, chodź na środek, żeby zbierać na kolejną zbroję.
Czekaj, tylko zjem jabłuszko i kupię, ale ten fire...
Nie no! Kolejny raz spadłam. To się wytnie.
Czego nienawidzę robić, że jak masz fireballa...
Po raz trzeci raz pod rząd spadłam. Koks.
Jak masz fireballa w ręce i chcesz otworzyć skrzynkę, to nie, to lepiej, żeby ci... Żółty ma teama z tym! Żółty ma teama z Aqua. Jednym.
Report.
I kurde, spadłem.
Ale jak to żółty ma teama zakład?
<clears throat>
To nie... To trzeba zreportować, bo to przecież się reportuje takich typów.
To trochę tak słabo. No bo oni siedzą razem w bazie i się nie biją.
Aha, fajnie. Widzę.
Dobra, Szymek Q, sprawdzaj, sprawdzaj, Yoshi, sprawdzaj, sprawdzaj. <laughs> Yoshi weryfikuje. Nie ten.
A ja ich nastraszę. Jak się tu reportuje?
Dajesz... Nie, piszesz zgłoś, zglos i nick gracza.
No. Dobra, a jak się żółty nazywa? Aleksik 69.
Żółty, Aleksik. Ja też go zgłaszam.
Jak to? Aha, bo to się inaczej. Zgłoś Aleksik 69. Teamowanie. Pięknie. I tego Aqua też trzeba Natalka 10. Zgłoś Natalka 10. Teamowanie. Oni się we dwójkę teamują, to ich trzeba zgłosić. I dobra, bo mam 6 emeraldów, to zostawiam na razie w boksie i ten. A bo mogę sobie kupić, bo ja w ogóle zbrojki nie mam, ja zaraz ci pójdę pozbierać.
Dobrze, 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 kupuj, kupuj, kupuj.
Dobra. Bo ja nie mam w ogóle zbrojki, a nie chce mi się trochę tego złota zbierać. To ja ci pomogę zbierać te kolejne 6.
Dobra, dobra, to ja poczekam chwilę. Ciekawe, czy ich wywali. Nie wiem, czy złotego wywalili, czy złoty umarł.
Żółty. Aleksik umarł.
No to nie wiem, bo mogli też go wywalić, ale pod nazwą umarł.
Spadł. Spadł. Chodź na aqua, chodź na aqua. Ja idę na aqua.
Ale to ten, no to jeden aqua, to co on ci może zrobić?
Nic.
Właśnie. To tej babie i tyle. Proste.
No co on robi z tymi silverfishami? No silverfishami mnie załatwi, gnojek.
Załatwił się? Serio?
Nie, ale to jest milion silverfishi.
Silverfish. Dobra, za chwilę będziemy mieli ochronkę ten, 3. Bo jest poziom... Ej, dobra,
Masz jeszcze silverfishy trochę?
mamy git sytuację.
Chętnie nie przyjmę. Nie żyję. Dobra, Aqua nie żyje, jest koks.
Ej, mamy Protection 3.
Dobra, nice. Dobra, ja jakiś kilofik sobie kupię.
Ej, ten. <clears throat> Widzowie, o ile w ogóle jacykolwiek żyją tutaj. <clears throat> Napiszcie, czy gracie na polskiej wersji, czy na angielskiej wersji Minecrafta.
Ja gram na angielskiej.
Na angielskiej.
Jakby polski w Minecrafcie to sraka. W Robloxie też.
Znaczy, nie wyzywajmy, po pierwsze. Ale moim zdaniem nie ma sensu, moim zdaniem, polski, bo ty, bo
<laughs> W sensie no, okej, może polski nie jest sraczką, ale <laughs> nie ma sensu według mnie.
ile masz tych emeraldów?
W sensie Coxcraft jest ten, mam 0 emeraldów. Coxcraft jest polski, więc wiadomo dlaczego tu pisze czerwony, niebieski, zielony.
Żółty, morski, złoty, różowy, biały. Ale jak na przykład masz itemy,
Normalnie. Mam 32 złota.
to zostaw mi coś na jabłko, to kup mi kilka jabłuszek.
Kilka. No możemy... <laughs> O Jezu. Możemy dużo kupić, jak ja mam 34 złota.
Ty, wiesz, ile mam emeraldów?
Ile?
9.
Aha. To kup sobie zbrojkę.
Z jednego zebrania. Z jednego zebrania mam 9.
Dobra, nice.
Ty, ej, dawaj podjeżdża.
Różowy.
Ja ostatniego różowego podjeżdżam na początek.
Gdzie jest różowy?
Nie wiem.
Widzę różowego, widzę różowego, widzę różowego.
Czekaj, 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 czekaj chwilę na mnie.
Idzie na diaksy. Dawaj do diaksów się budujemy i później z diaksów na różowego. Jakiś majonezik spadł. Shit, on na mnie idzie.
Może na czerwonych chodźmy.
Nie no, różowy już się z nim buduje. Dobra, różowy już nie żyje. Papa różowy.
Dobra. Ty, to może być dobra gierka. Jesteśmy w top 2. Mamy, dobra, to dawaj na tych, na czerwonych.
Zależy, ja mam kill off.
No to budują się do nas, budują się do nas czerwonych.
O shit, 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 shit. Ja spadam, ja spadam.
Kapkę chillu. Znaczy budują się do tych, do niebieskich się budowali.
Jezu.
Ale no widziałem, jak się buduje coś, więc stwierdziłem, że się budują na nas.
Że się coś buduje. Mam 43 zł.
Spoko. Dawaj chodź ze mną na czerwonych.
Dobra, idę.
Ale na bazę czerwonych.
Jak coś, mam siekierę i kilof, żeby się uzbroić. Czerwony!
No wiem, to... <laughs>
Czerwony! <laughs>
Ja robię plecy. Oni mają, nie wiem, co mają na beda, ale ja im daję TNT. To ty weź tam tego.
Ja z tobą idę, ja już jestem prawie z tobą.
Weź tam tego ogarnij, bo on idzie do na bazę. Nie, on idzie na siebie, na swoją bazę. Masz plecy? Plecy masz?
Shit! Co jest? On ma reacha!
No chodź! No typie!
Idę do ciebie. Co? Co ty zrobiłeś? Ty zrobiłeś jakiegoś porypanego jumbusta.
Bo ja mam wódkę! Bo ja mam wódkę!
Aha. Dobra, ja nie żyję. Win. Idzie do nas! Chłop już nie żyje. Chłop już nie żyje. Chłop już nie żyje.
Nie, źle to zrobiłem, zginąłem. Ale zabij go, zabij go, spokojnie, wygrywamy to.
No, to już gierka jest.
Dobra, dobra runda, dobra runda, GG.
<laughs> Spadł! Dobra. Nice gra. Dobra, nice gra. Kolejną gramy?
Tak, no oczywiście.
Dobra, no to ogólnie nice gra, nice gra i zaraz do zobaczenia do kolejnej rundy. Dobra, jesteśmy już w kolejnej grze.
Dobra.
Miejmy nadzieję, że tutaj też wygramy, ale <laughs> nie jest to obietnica, że wygramy.
Na pewno nie wygramy, na pewno nie wygramy.
Na pewno nie wygramy. Jak teraz tak nam dobrze poszło, to teraz na pewno nie wygramy. Zobaczycie.
Nie no, jakiś typ... Jest 23:27 i typ do mnie dzwoni.
Co za debil.
Ale to nie Tajo, to jest jakiś typ ze Snapchata, który jest angielski.
O, Snapchat.
<laughs> I ma bitmoji zielonego.
O nie, oni mają Endstone'a. Powrót.
Terakot. Znaczy Endstone. Boże, terakota.
Oni mają chyba jakiegoś downa.
<laughs> Jak można w czasach 2023 na duo na Coxcrafcie zabudowywać terakotą?
No dobra. Tylko kilo, tylko kilo.
Znaczy Endstone'em. Boże, co ja mam z tą terakotą?
No bo ty jesteś, kurde, terakotowym świrem.
<laughs> Tak, dokładnie.
Lecimy, wium, wium, wrum, wrum, wim, wim.
No jasne. To jest aqua.
Dobra, mogę ja się budować? Mogę ja się budować?
No, jasne, jasne. Ja już myślałam, że Godbridge. A. Co chłop robi? A.
No nie. Git, git.
Oh shit! O, spadłam, fajnie. Co ja zrobiłam?
A nie, że ja ci zbudowałem 5, 5, 5 piątych mostu, a ty tak po prostu spadł.
A ja dupa.
Dobra, potrzebuję jeden. Dobra, mamy kilof. Ja się chyba TNT, a nie, przecież mamy prawie, ja zrobiłem prawie cały most. Dobra, ale to chyba nawet dobrze mi idzie ten. Nie, to nie ten, to jest ten.
Dlaczego mi się nagle muzyka minecraftowa odpaliła?
Bo...
Halo. Ej, poczekaj. No i nie bije, a ja to ustawienia zmieniam. No jaki to jest typ, kurde, zniszczy nam zaraz łóżko do tego, bo nie ma nic zrobienia, nudzi mu się w życiu i tylko to umie robić.
Nie. Nie mamy łóżka.
Chłopiec jakimś koksem. Chłopiec jakimś koksem.
Pomagam.
Zwalił mnie.
<laughs> Ja.
Nie no, No, jak widzicie, niestety ta gierka nam nie poszła za bardzo, ale jeszcze Filip żyje.
Ale ja jeszcze żyję. Ja jeszcze żyję.
Wiem, wiem, wiem. Mi nie poszła.
Dobra. Ja to wygrywam.
Na razie muszę wyciąć tą część, więc sorry Filip, ale zaraz się widzimy.
Jeden ma kilaurę. Fajnie, fajnie.
Dobra, już po krótkiej przerwie jesteśmy i chyba na razie Filip sobie radzi. A ja się napiję wodę.
I robi! Co? Ten no. Dobra, dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze. Dobra, to top 3 mieliśmy, top 3. Nice.
No już, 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 ja tylko piję wodę. Pijcie wodę, widzowie.
My nie mamy widzów, zapomniałaś.
A, przepraszam. Przecież nie mam widzów. Witam w kolejnej przepięknej rundzie z tego pięknego minecraftowego, klockowego świata. Kolejne duo, bardzo fajne.
Zdajesz sobie sprawę, typie, zdajesz sobie sprawę, że klotek to gówno? Fajnie.
Właśnie mówię. <laughs>
Bebe.
EBB.
Amento diverme, diverme.
<laughs> To się wytnie.
Mogę ja się zbudować? Mogę ja się zbudować?
Nie, sorry.
No, brawo, brawo. Dawaj, lecisz, lecisz. Klokam cię, klokam cię. Ty, bo mamy typa na... Ty, bo typ idzie do naszej bazy.
Elo!
Kocha, bo kocha.
<laughs> Ale on jest Czesiem.
A, ale go... Zniszcz im beda. Nie, ja bym... Dobra, fajnie. Ja pierdzielę, ale god moda odpaliłem.
Mam lekki problem, bo mam 2 HP.
God moda, nie ma HP.
Leży jeden.
Proszę, pomóż.
A ja mam 2 HP.
Ja mam też 2 HP. Prawie go porobiłem na 2 HP.
Leży. Nie, nie leży, kurde!
Co nam zrobi jeden? Nic nam nie zrobi.
Właśnie.
Możemy postać.
Nie wiem, co nam zrobi jeden. Nic nam nie zrobi. Będzie się krył w tej bazie przez 2 lata kolejne. I idzie w ogóle na diaksy, więc... Fajnie.
To chodźmy do niej, ukradnij mu te wiaksy. Dryn, dyry, dyn, dyn, dyry, dyn, dyn.
Robię zielo...
Robię bedwarsy. Robię bedwarsy, to się...
Robię bedwarsy, to niebieski bedwarsy.
Czy ten typ nie umie budować?
To niebieskie bedwarsy.
Ten typ nie umie budować. Typowy noob. Pa. Chodź.
Ja się tak zaśmiałam, to ja serio nie wiem, nie pytam. Aha! Aha! Fajnie.
Gdzie cię nie było, jak miałaś pilnować łóżka?
Wiesz. No.
Ty siedzisz na moście. Pod mostem za chwilę będziesz. Rozumiesz to? <laughs>
Nie.
Biali żyją? Tak. Mamy przesrane, chodź, uciekamy.
Ale żółty do nas idzie.
Mamy problem, bo ja mam 4 diaksy, ale nie mam co z tym zrobić. Ty, bo miałem laga. Dobra. Chodź.
Do góry, do góry. Nie, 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 bo on jest na górze. Nie!
Zrzuć go! Co?
Nie!
Jak on to zrobił?
Wydaje mi się, że to będzie nasza ostatnia gra. Na razie nie będę mówić dlaczego, bo to jest troszeczkę cringe. Ale no.
Może dlatego, że to jest... Może dlatego, że prawie północ. Co ty mówisz?
No właśnie, właśnie. Ale też troszeczkę z innego powodu.
No.
Różowy się już buduje.
No, bo ten różowy jest taki odklejony jak zawsze.
I przepraszam, że pierwszy filmik musi być oczywiście z default texture packiem, ale przecież...
Była lekka zmiana i ten, i.
No nie, no chłop już kurde z terakoty się obudował i kolejny mi od razu zleciał na plecy, mimo że się budował na górę.
O! Porobiłem dwóch. Znaczy,
Fajnie. Kupuję kilof. Idę tam do ciebie.
pomóż, no, porobiłem kilof i prawie niszczyłem łóżko.
Jak mam ci pomóc, jak byłam w bazie?
Musisz mi pomóc.
Idę. TN jumpuje się do ciebie.
Nie, nie, nie! Nie ma łóżka.
Dedam jeden.
Nie ma łóżka.
Co? Co? Jak on mnie zabił?
Nie wiem.
Ja nawet go nie mogłem dotknąć. Nie mam żadnych bloków, nie mam nic.
Ja już ich idę robić, nie?
To robić? Fajnie.
Weź! Filmik ma być family friendly, a nie.
To się wypika. Ale debil? Ale bebil. <laughs> Bebil.
Chodź. A jeden LED, dobra, to idę. Dyn, dyry, dyn, dyn, dyry, dyn, dyn. Robię zielone, to zielony młyn.
Dyn, dyn. Robię zielone, to zielone młyn. Dyn, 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 dyn. Palion nic nie umie robić.
Dokładnie. Dobra. No, różowi ogólnie nie żyją. Jest fajnie, fajna sytuacja. Very, very family friendly content. No. Bardzo fajnie.
Ten content jeszcze nigdy nie był tak family friendly.
No.
Bo nigdy nie będzie.
Nie!
Bebe!
Frędzę pałka. Aha, bo ja myślałem, <laughs> my jesteśmy białym przecież. Czemu na diaksy się na początku nie zbudujesz? Ja idę na diaksy.
Ale chodź ze mną, bo tam ci chyba ich nie ma w bazie nawet.
Nie ma. Co to za łóżko?
Gdzie? Chodź. <laughs>
Ok.
Widziałaś Maja?
No.
No niestety.
A co?
No, nie widziałaś, co tam było?
Nie.
To się musisz cofnąć.
Ale co tam było?
No ze szkła! Wiem, że jesteś ślepa, ale że aż tak?
A!
Ja rozumiem, że ty jesteś ślepa, ale że aż tak?
<laughs> Okej, nie chciałam tego widzieć.
Zieloni żyją? Nie. Jest tylko jeden zielony. Ty! Złoty! Nie. Żółty! Złoty! Złoty! Dobra.
Nie mogę z ciebie.
No bo ja mylę kolor. No żółty i złoty, podobne kolory.
To jest pomarańczowa!
Ja no...
<laughs> Ja spadłam po tobie.
Bo Maja. Tak order najgorszego <laughs> człowieka roku.
<laughs>
Nie, no.
Coś mi nie pykło.
Dlaczego ja mam diamentowy kilof?
A.
Dlaczego?
Złoci tylko zostali.
Złoci?
Złoci.
No to lecimy. Ty, to będzie szybka gierka.
Dyn, dyry, dyn, dyn, dyry, dyn, dyn. Robię zielony, to zielony młyn. Dyn, dyry, dyn, dyn, dyry, dyn, dyn.
Idealnie. Ej, idealnie, bo mamy ten. Mamy ten. Ostatnia gierka i idealnie taka szybka.
O shit! O! Spadam. Papa. Spadam.
No nie, nie, ja spadłem. On zniszczył to szybciej. No.
Fajnie. No co on robi tym TNT? Wywalił mnie! Od razu mnie wywalił.
Co? Dlaczego ja się nie mogłem zespawnować? Przecież...
Easy? Kurde, prawie napisałam, twoja stara jest easy. No to dziękujemy bardzo za oglądanie, jeżeli ktokolwiek to ogląda.
Na tyle.
No, nie zapomnijcie zasubskrybować i zostawić lajka.
Naura.
Jak każdy youtuber to wymusza od wszystkich, ale ja nie wymuszam, nie musicie tego zostawiać, bo nasz content jest chujowy, więc no, tak. Ale no, dziękujemy i tak za oglądanie i do zobaczenia do kolejnych filmików.
Ciebie cipa. Naura.
Miau.